Otyłość to tak naprawdę głównie choroba sercowo-naczyniowa. Dlaczego?
Pewnie koledzy, którzy zajmują się innymi dyscyplinami medycznymi, innymi specjalnościami, pewnie mieliby do mnie trochę żalu, że zawłaszczam całość choroby otyłościową dla kardiologii, ale powiedziałem to zresztą, że również onkolodzy, nefrolodzy, diabetolodzy, endokrynolodzy, ortopedzi, reumatolodzy mają problem, bo pacjenci, którzy chorują na chorobę otyłościową, są także ich pacjentami, bo otyłość generuje około 200 powikłań. Wszyscy posługujemy się tą informacją i pewnie moglibyśmy je wymienić. Natomiast ja z punktu widzenia tej dyscypliny, którą się na co dzień przede wszystkim zajmuję, mówię o tym, że pacjenci, którzy chorują kardiologicznie, często pierwotnie mieli pierwotną chorobę, jaką jest otyłość. Później zachorowali na powikłania otyłości, czy one wystąpiły, dlatego że pacjent z chorobą otyłościową to pacjent, który ma prawie zawsze nadciśnienie tętnicze. Nadciśnienie jest czynnikiem ryzyka, ważną chorobą, która daje powikłania związane zarówno z ostrymi zespołami wieńcowymi, zawałami serca, niewydolnością serca, zaburzeniami rytmu. To są pacjenci, którzy mają zaburzenia gospodarki lipidowej, czyli podwyższone i nieprawidłowe stężenia cholesterolu, które zwiększają ryzyko wystąpienia miażdżycy. A to zawał serca, udary mózgu to główne kliniczne powikłania miażdżycy. My tym się zajmujemy na co dzień. To także powikłania zakrzepowo-zatorowe, bo pacjent, który choruje na chorobę otyłościową, ma częściej migotanie przedsionków, które zwiększa ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych, ma nadkrzepliwość. To jest pacjent, który ma przewlekły proces zapalny, bo istotą wielu problemów w kardiologii jest przewlekły proces zapalny dotyczący śródbłonka i pacjent, który choruje na otyłość, ma często zaburzenia gospodarki węglowodanowej, cukrzycę, co jest sama w sobie czynnikiem ryzyka powikłań sercowo-naczyniowych i te błędne koła się zazębiają. W związku z tym, jeśli nie przerwiemy tego błędnego koła gdzieś na początku tego procesu, to będziemy gotowo mieli katastrofę i my tymi katastrofami w kardiologii przede wszystkim się zajmujemy. To także bezdech senny, którym zajmują się laryngolodzy, pulmonolodzy, ale także kardiolodzy czy hipertensjolodzy, ponieważ ten problem to jest problem interdyscyplinarny. Pacjenci, którzy mają bezdech, mają również zamknięte błędne koła, bo mają źle przespaną lub nieprzespaną noc i organizm rozpoznaje to jako alarm i każe człowiekowi jeść około 500 kilokalorii następnego dnia więcej i to zwiększa znowu ten problem jak kula śniegowa. To jest bardzo wiele różnych problemów. To jest także niewydolność serca. My teraz rozmawiamy o tym. Nie mówiłem w czasie konferencji, było stosunkowo mało czasu, ale zawsze jest za mało czasu, żeby o wszystkim powiedzieć, ale teraz uzupełniam tą informację, Bo jest niewydolność serca, która ma taki fenotyp, czyli taką postać z zachowaną frakcją wyrzutową, czyli jeszcze nie dochodzi do zmian w dużych naczyniach, nie doszło do uszkodzenia serca takiego widocznego na pierwszy rzut oka, ale ma zaburzoną funkcję rozkurczową. To jest zaburzenia funkcji rozkurczowej również powodują wystąpienie niewydolności serca, którą powinniśmy leczyć, bo pacjent nieleczony z niewydolnością serca ma złą jakość życia i krótszy oczekiwany czas jego trwania. Więc otyłość, ta matka, pierwotna choroba wielu różnych problemów, jest również chorobą kardiologiczną, dlatego tak powiedziałem.
Dobrze, to w takim razie, jeżeli mamy 200 powikłań, to pytanie, co robić, jak zapobiegać, żeby do tego nie dochodziło, jak stosować tą profilaktykę?
Profilaktyka to jeden filar i o tym przez chwilę teraz powiem. Profilaktyka wystąpienia choroby otyłościowej to edukacja i właściwe modele zachowań. Jak najwcześniej, od dzieci w przedszkolu, od dzieci w szkole, od dzieci w szkole podstawowej, w szkole średniej, od studentów, młodych dorosłych. U wszystkich musimy edukować i promować właściwy model zachowań, czyli wystarczająco dużą aktywność fizyczną i właściwy model żywienia. I to na początku w sensie prewencyjnym, profilaktycznym powinien być klucz, bardzo ważny klucz do tego, żeby nie dopuścić do wystąpienia otyłości jako choroby. To czasami nie wystarcza, ponieważ dobre intencje to nie wszystko. Trzeba używać właściwego języka, znaleźć narzędzia do edukacji. Takim w mojej opinii właściwym narzędziem jest godzina dla zdrowia, edukacja zdrowotna w szkole. Bardzo ubolewam nad tym, że nie jest to przedmiot obowiązkowy, bo tylko fakultatywny, bo myśmy wyobrażali sobie, że w czasie takiej lekcji, czy wielu licznych lekcji od bardzo młodych lat, dzieci uzyskają informacje, które spowodują, że będą tę informację przekazywały rodzicom. Dzieci są ważne, dzieci są ważnym elementem tej układanki, tak to może brzydko nazywam, ale będzie można docierać do rodziców i promować zachowania prozdrowotne i nie siadać po skromniejszym nieco, mniej obfitym obiedzie do smartfonów i gier planszowych, tylko pójść na rower, spacer, basen, gry zespołowe, coś robić po to, żeby jeśli nawet troszkę ten posiłek weekendowy wspólny był obfitszy, żeby na tej drugiej szali był zbilansowany układ, czyli z jednej strony kalorie wydatkowane, wysiłek, a z drugiej przyjęte, bo jeśli to się uda zrobić, to ten problem będzie rozwiązywany. Więc warto promować takie zachowania przy każdej okazji. Kiedyś rozmawialiśmy o tym, co wpakować do tornistra w sensie edukacji zdrowotnej. Wtedy mi się podobało, jak jeden z panelistów powiedział, że już do worka z kapciami trzeba, czyli do przedszkola, kiedy ta informacja będzie przekazywana dzieciakom i one będą edukowały swoich rodziców. Takie projekty są realizowane. Sam biorę udział w takim projekcie, gdzie dzieci mogą zmieniać sytuację ryzyka wystąpienia otyłości i cukrzycy. Narzędzia są super. Mamy dzisiaj media społecznościowe, mamy infografiki, które można w uproszczony sposób docierać, gry, które pozwalają, także te ruchowe, które pozwalają pokazywać, co można zrobić, żeby zapobiegać powikłaniom otyłości. I to jest ten filar prewencyjny. Można byłoby o tym mówić, bo medycyna stylu życia jest jednym z takich obszarów zainteresowań, którym się pasjonuję i myślę, że trzeba o tym mówić z pasją, żeby wszystkich informować i edukować. Ale drugi filar, kiedy już mamy otyłość jako chorobę, to jest terapia, to jest leczenie. I jakiś czas temu lekarze byli trochę bezradni, kilkanaście lat temu, kiedy nie było skutecznych leków. Dzisiaj mamy bardzo dobrą farmakoterapię do terapii otyłości. To są leki, które mają znane mechanizmy działania. Nie będę szczegółowo chyba teraz tego omawiał, ale one pozwalają precyzyjnie nadzorować i kontrolować pacjenta chorującego na tę chorobę, motywować go do przestrzegania zaleceń, bo te filary medycyny stylu życia też proponujemy, ale te leki, farmakoterapia ułatwia pacjentowi wytrzymanie w tym reżimie, którego wcześniej nie dał rady zastosować, bo układ hormonalny mówił mu: jedz więcej, nigdy nie jesteś najedzony, nie masz uczucia sytości, apetyt jest cały czas wzbudzany w tych błędnych kołach, o których mówiłem. Dzisiaj te leki, te procesy hamują, znamy mechanizmy ich działania, mamy już dowody, że one zmniejszają ryzyko sercowo-naczyniowe. Jeden z tych leków, który jest stosowany, są leki inkretynowe, które na początku miały historię leczenia w cukrzycy, dzisiaj leczymy także chorobę otyłościową, które wpływają na ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych. Dzisiaj mamy systemy motywujące i motywacyjne, czyli na przykład ciągłe monitorowanie glikemii, sensory, które nosimy przy sobie w niezauważalny sposób, przekazują informacje o poziomie glukozy, do stężeniu glukozy cały czas do smartfona, kiedy człowiek może mieć motywację, żeby czegoś nie zjeść, albo ostrzegają go o ryzyku wysokich wartości lub niskich wartości. To dla pacjentów z cukrzycą system stworzony, ale to jest absolutna rewolucja, to jest przełom w prowadzeniu takich pacjentów. Te systemy się rozwijają, są coraz nowocześniejsze, coraz bardziej dostępne, więc wykorzystujmy te technologie do tego, żeby poradzić sobie z problemem, bo na razie mamy 30 parę procent pacjentów z tą chorobą, za chwilę będzie 50%, a no nie chcę być złym prorokiem, ale myślę, że jeśli czegoś nie zrobimy, nie poradzimy sobie z tym, to za chwilę będzie to przekraczało 50% i w każdym wieku będzie to problem.
Jeszcze tylko krótkie pytanie odnośnie tych leków. Czy tutaj jest jakiś problem systemowy? Tutaj należy w jakichś kierunkach działać, jeżeli chodzi o system ochrony zdrowia?
Ten system, nowy problem zawsze istnieje, to jest problem finansowy, bo ja nie mówiłem o chirurgii bariatrycznej, o tym pewnie pan profesor Wyleżoł mówił, jest chirurgiem metabolicznym, chirurgiem bariatrą i ten temat poruszał, ale Dostępność tych leków jest oczywiście mniejsza, ponieważ one nie są refundowane i są, jak wiele leków nowoczesnych technologicznie na początku, drogie. W związku z tym oczywiście wyobrażamy sobie, że taką ofertę możemy pacjentom składać, ale rozwiązania systemowe, które jestem przekonany głęboko przyjdą, bo te farmakoekonomiczne analizy spowodują, że będziemy wiedzieli o tym powszechnie, tylko perspektywa czasowa jest nieco dłuższa niż w ostrych chorobach. Przewlekłe choroby mają perspektywę czasową, gdzie korzyści nie są tak namacalne zaraz, krótko, w ciągu tygodnia, miesiąca, tylko czasem potrzeba dłuższego czasu, chociaż badania naukowe pokazują te korzyści po 3-6 miesiącach, ale żeby to się przekładało na oszczędności finansowe, to pewnie potrzeba więcej czasu i politycy, i organizatorzy ochrony zdrowia, systemowe rozwiązania muszą to dostrzec i one będą pewnie również w systemach refundacyjnych, kiedy pacjenci będą z tego korzystać i każda złotówka włożona na leczenie otyłości przynosi 7 do 10 złotych korzyści. Tylko te korzyści dostrzeżemy za jakiś czas, nie jutro.